Witam Cię w drugim odcinku darmowego cyklu wideo na temat budowania biznesu coachingowego. Od czego zaczynamy budowanie biznesu coachingowego? Od czego na przykład zaczynamy program Prosperuj jako Coach, do którego oczywiście będę Cię chciała zaprosić. A mianowicie zaczynamy od fundamentów mentalnych, czyli od wizji tego, co chcesz zrobić i od wiary w to, że możesz tego dokonać. Podejmujesz tam również decyzję, że decydujesz się na biznes i decydujesz się na realizowanie swojej wizji. Dlaczego nie zaczynamy od strony internetowej, czy bloga, czy innych ciekawych rzeczy, czy mediów społecznościowych? Dlatego, że żeby zacząć w ogóle budować biznes i konstruować ten kompleksowy biznes, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, musisz mieć solidne mentalne fundamenty. Prawda jest taka, że nam coachom, pomimo tego, że my pracujemy z naszymi klientami nad tymi fundamentami i pracując z nimi, nad nimi, pomagamy naszym klientom osiągać cele, my sami często mamy z tym problem. Trudno jest nam uwierzyć we własną wartość jako właściciela biznesu i świetnego coacha. Mamy różne przekonania na temat pieniędzy, mamy czasami bardzo mglistą wizję w ogóle tego, co chcemy osiągnąć. Brak nam, ja bym powiedziała czasami czasu i dyscypliny, jakbym chciała troszkę to umniejszyć do tego, żeby to zrobić, ale tak naprawdę wydaje mi się, że nie mamy tych elementów dopracowanych dlatego, że boimy się po nie sięgnąć. Bo boimy się, że jak sobie rzeczywiście stworzymy wizję, podejmiemy decyzję tego, że ruszamy za tym biznesem i robimy to, no to nie daj Boże nam nie wyjdzie, to będzie jeszcze większa skucha, będzie jeszcze większy problem dla nas, prawda? Będzie większy, no, będzie więcej do przełknięcia. Moja opinia jest taka, że jeżeli nie mamy tych fundamentów mocno postawionych w sobie, nie tylko na papierze, ale w sobie, to bardzo trudno jest ten biznes zbudować. Dlaczego? Dlatego, że jak każdy biznes jest on wymagający, są momenty chwały i glorii, a są momenty takie, że tylko czasami usiąść i płakać i to się w każdym biznesie zdarza. Te fundamenty są nam potrzebne do tego, że wstajemy, wyprostowujemy się i idziemy dalej wtedy. A więc wizja tego, co chcę, decyzja, że rzeczywiście podążam za tym i pomimo różnych trudności nie zniechęcam się, robię swoje, czyli idę dotąd, aż dojdę. No i oczywiście jestem podparty, podparta swoimi zasobami, czyli wiem, dlaczego jestem wartościowy, dlaczego jestem wartościowa, celebruję te swoje wartości, umacniam się w wierze w siebie.
W programie Prosperuj jako Coach pracujemy nad tym krótko, ale bardzo intensywnie. I powiem Wam z perspektywy czasu, że coachowie, którzy pokończyli Prosperuj jako Coach i którzy osiągnęli naprawdę fajne sukcesy, bardzo często wtedy, kiedy pytam ich o to, co tak naprawdę zaważyło najmocniej, co pamiętasz najmocniej, bardzo często odnoszą się właśnie do fundamentów mentalnych i mówią, słuchaj, to była ta decyzja, którą podjęłam i kiedy powiedziałam, że nie wycofuję się, albo ta wiara w siebie kultywowana. Zachęcam Cię do tego serdecznie. A jutro zaczynamy już tak zwaną twardą jazdę i będziemy mówić o specjalizacji, o niszy coachingowej, grupie docelowej i w ogóle jak to wszystko ogarnąć, jak to zacząć wybierać. Do usłyszenia. Na razie. Pa.